FC Barcelona dość niespodziewanie opublikowała kadrę na mecz z Rayo Vallecano dopiero na kilka godzin przed rozpoczęciem spotkania, co zaskoczyło zarówno kibiców, jak i dziennikarzy. Decyzja Hansiego Flicka o powołaniu do składu pomijanego ostatnio Ansu Fatiego mogła być dużym zaskoczeniem także dla Roberta Lewandowskiego i reszty zespołu. Skrzydłowy, który przez ostatnie tygodnie znajdował się poza planami niemieckiego trenera, teraz otrzymał szansę na powrót do gry. Zazwyczaj Barcelona ogłasza listę powołanych dzień przed meczem, ale tym razem szkoleniowiec zdecydował się na inny krok, co wywołało spekulacje na temat możliwych decyzji personalnych. Nie było wątpliwości, że w kadrze znajdą się Wojciech Szczęsny oraz Robert Lewandowski, którzy odgrywają kluczowe role w drużynie. Jednak obecność Ansu Fatiego wywołała dyskusję, ponieważ zawodnik ten od dłuższego czasu nie był brany pod uwagę przy ustalaniu składu. Fati ostatni raz pojawił się na boisku 5 stycznia w meczu Pucharu Króla przeciwko Barbastro, ale nie zaprezentował się na tyle dobrze, by przekonać Flickę do dalszego stawiania na niego. Od tamtej pory pozostawał w cieniu, a więcej szans otrzymywali nawet młodsi zawodnicy jak Hector Fort czy Gerard Martin. Wielu ekspertów było przekonanych, że Barcelona latem zdecyduje się na jego sprzedaż, a szkoleniowiec miał już dać zielone światło na transfer. Sam zawodnik konsekwentnie odrzucał jednak propozycję odejścia, deklarując chęć walki o miejsce w drużynie. Flick w swoich wypowiedziach podkreślał, że piłkarz musi ciężko pracować, ale nie wykluczał jego powrotu do składu. Powołanie na mecz z Rayo może sugerować, że Hiszpan wreszcie doczeka się kolejnych minut na boisku. Dla Barcelony to spotkanie miało ogromne znaczenie, ponieważ po remisach Realu Madryt z Osasuną oraz Atletico Madryt z Celtą Vigo, Blaugrana stanęła przed szansą na objęcie pozycji lidera La Liga. Ostatni raz zajmowała pierwsze miejsce w tabeli 30 listopada ubiegłego roku, dlatego poniedziałkowe starcie było kluczowe w kontekście dalszej walki o Mistrzostwo Hiszpanii.